Uwaga! Zaczyna się. Ciekawe, co to jest. Będzie następny film. Ciekawe, ciekawe o czym? Cyfrowe VFO. Wersja 3.1. Smerfastycznie. Zaczynamy. Cześć Wam, witam Was serdecznie na moim kanale. Tutaj Józek SQ9JJX. Witajcie po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że będzie się Wam fajnie oglądało mój nowy film. Poprzedni film, który zacząłem tworzyć nawet, zobaczcie, stworzył mi pewne problemy natury takiej technicznej, ponieważ założyłem, jak to zwykle zakładam, że wszystko się uda tak jak trzeba. Miałem taki krótki slot czasowy, w którym to chciałem zrobić, ale niestety nie wziąłem pod uwagę kilku technicznych szczegółów, które nie pozwoliły mi na porównanie tego eksperymentu takiego rzeczywistego z teorią, dlatego muszę jeszcze się nad tym zastanowić. A jak wiecie, ja nie puszczam filmów, które po prostu są nieskończone albo po prostu mi się nie podobają. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodoba. Chciałem Wam przedstawić coś, co stworzyłem w międzyczasie jakby. Zacząłem to tworzyć dużo wcześniej, ponieważ chciałem kiedyś zbudować takie VFO do Kajmana i zacząłem to robić nawet. Potem miałem pewną przerwę, ale ostatnio właśnie po tej akcji z tymi pomiarami w ogrodzie stwierdziłem, że tak jak to zwykle robię, rzuciłem w kąt to zadanie i zająłem się innym, ponieważ czasami jak się człowiek zafiksuje na jednej rzeczy, to nie rozwiąże problemu. Dlatego zabrałem się za coś innego i dokończyłem to VFO. Właściwie ja go jeszcze nie dokończyłem, bo tak naprawdę ono jest dopiero w takiej początkowej fazie, ale pokażę Wam kilka ciekawych szczegółów, jakie tutaj zastosowałem. Między innymi jest to dość proste urządzenie, ponieważ zastosowałem tutaj podstawowe elementy, które każdy z Was będzie mógł kupić w sklepie. Mikroprocesor Atmega 32, do tego wyświetlacz ciekłokrystaliczny, najprostszy, taki dwuwierszowy, encoder, kilka przycisków, kawałek płytki, będzie trzeba wytrawić płytkę swoją i już wszystko powinno działać. Tu jeszcze zobaczcie, mam jeden taki element, nawet dzisiaj mi dotarł z pewnego O, nawet trzy te elementy kupiłem. Myślałem, że kupiłem dwa, a kupiłem trzy. Zobaczcie. To jest sama, może pokażę Wam do tej drugiej kamerki. To jest płyteczka, która będzie odpowiadała za generowanie częstotliwości, tej częstotliwości generatora VFO tak naprawdę. Jest ten element, to jest taka synteza częstotliwości oparta na układzie Analog Devices 9833 AAD 983 AD, czyli Adam Dorota 9833. Lepiej kupić taki moduł niż składać go samemu z oddzielnych elementów w domu, ponieważ takie coś na pewnym zagranicznym portalu azjatyckim kosztuje kilka złotych, dosłownie 6 złotych. W Polsce to możecie kupić za 20 złotych, ale i tak będzie to leciało z Shenzhen China. Więc jeżeli będziecie chcieli coś takiego kupić, to zróbcie to tam, po prostu będzie taniej. Można sobie od razu zobaczyć, ja sobie zamówiłem 3, bo myślałem, że zamówiłem 2, a zamówiłem 3, mi to kosztowało może ze 30 zł. I dzięki temu będziecie mogli zbudować swoje VFO również. Ten element tak naprawdę odpowiada za generowanie tej częstotliwości, która jest dostarczana do mieszacza i dzięki temu radio tak naprawdę działa, no bo to jest ten jeden element przemiany, który jest potrzebny, czyli generator lokalny. Ta częstotliwość generatora lokalnego jest oczywiście mieszana z częstotliwością, która przychodzi z filtra odbiorczego i następnie oczywiście poprzez mieszanie tych częstotliwości dochodzi do takiego zmieszania tych częstotliwości, że powstaje sygnał o częstotliwości pośredniej, którą potem można wzmacniać, obrabiać i na końcu dopiero następuje detekcja w tym drugim mieszaczu. Czyli będzie potrzebne jeszcze coś takiego, ale myślę, że to się da wszystko dostać bez problemu. Natomiast software Wam dostarczę, jak również footprinty płytek, przy czym muszę jeszcze nad nimi popracować, ponieważ na razie to jest takie urządzenie, tak naprawdę bardzo, bardzo wstępna wersja tego urządzenia i wiesz, to jest taki, wy wiecie, jak to się czasami buduje takie urządzenia, to jest takie testowe urządzenie, które po prostu na nim pracuję, dopiero je rozwijam, ale myślę, że każdy z Was może sobie takie nawet testowe urządzenie zbudować, a potem będziemy ten software do niego tam wgrywać. Coraz nowszy, coraz nowszy, będzie miał coraz większe funkcje, lepsze funkcje i myślę, że w końcu dojdziemy do takiej perfekcji, że to będzie działać tak jak trzeba. To urządzenie jest bardzo proste tak naprawdę do zlutowania. Tutaj jest kilka układów. I będzie jeszcze potrzebny jeden układ. Jeden układ, który się znajduje w tym VFO. Będzie potrzebny MAX 232. MAX 232 to jest taki układ, który służy do dopasowywania poziomów napięć do portu RS-232 w komputerze na przykład. Ponieważ logika takich mikrokontrolerów pracuje w zakresie od 0 do 5 V, natomiast w komputerach te napięcia są dużo wyższe.
Dlatego potrzebny jest taki układ, ale po co on w ogóle w takim VFO jest potrzebny? Przecież to urządzenie pracuje w radiu. Otóż nie, ponieważ, znaczy, otóż tak, pracuje w radiu, ale jest połączone z komputerem, ponieważ w tym urządzeniu udało mi się zaprogramować już kilka funkcji CAT, czyli Computer Aided Transceiver. Dzięki temu możemy za pomocą komputera sterować tym urządzeniem, zmieniać częstotliwość. Właściwie na razie niestety jeszcze nie doszedłem, nie udało mi się oprogramować do końca tego układu, ale można już za pomocą transceivera, kręcąc tutaj gałką, zmieniać częstotliwość w programie, więc już jakaś tam interakcja z komputerem istnieje. Dzięki temu będziecie mogli tak naprawdę sobie już tutaj ogarnąć również kilka ciekawych rzeczy, między innymi jeżeli chodzi o Kajmana, można na przykład zrobić jakieś łączności cyfrowe, gdzie samoczynnie będzie się logowała częstotliwość. Nie? To już jest przydatna funkcjonalność. Zobaczmy, jak to urządzenie jest zbudowane. Zobaczmy teraz funkcjonalność tego urządzenia. Tutaj mam dodatkową kamerę, która będzie kręcić, co się tu dzieje na stole. Jak widzicie, układ składa się z wyświetlacza, enkodera i cała reszta jest z tyłu. Zaraz Wam pokażę, co tam się z tyłu znajduje. Mogę sobie tutaj regulować tą częstotliwość. Teraz mam krok 10 Hz. 10 Hz w zupełności wystarczy do tego, żeby nasze ucho odbierało tą zmianę częstotliwości jako taką dość płynną. No dzięki temu mogę sobie tutaj regulować tą częstotliwość dość, dość płynnie. 100 Hz, 1 kHz. To już jak poszukujemy jakiejś stacji na paśmie, to 1 kHz krokiem się posługujemy. Jeżeli chcemy się poruszać już po tym paśmie tak dość szybko, no to już to 100 Hz wystarczy. Zobaczcie, jestem na początku pasma 80 metrów, teraz tutaj w tej części telegraficznej. Jak przeskakuję do tyłu poniżej, no to przeskakuję znowu na koniec pasma, nie? Jadę z powrotem w dół. A jeżeli chcę się dostroić do stacji dokładniej, no to tutaj muszę już delikatnie tymi dziesiątkami herców pokręcić, żeby się ładnie dostroić, żeby wszystko działało tak jak trzeba. Zobaczmy teraz, co tam z tyłu mamy jeszcze. Sercem układu, tutaj właśnie mam taki dylemat, czy sercem układu jest Atmega 32 i program, który tam do niej wpisałem, czy sam układ DDS-a, który znajduje się tutaj, ponieważ no, bez niego to urządzenie nie będzie działać, natomiast no, niewątpliwie generowanie sygnałów takich, jak robi ten DDS za pomocą Atmegi, nie byłoby możliwe. Byłoby możliwe w zakresie kilku dziesięciu, kilkuset herców może, ale nie kilku megaherców. Dałoby się to zrobić, ale nie przy takich częstotliwościach.
No i tak jak tu widzicie, mamy wyjście z DDS-a poprzez rezystancję, ponieważ układ SA612 na jego wejściu nie może, na jego wejściu do mieszacza nie może być sygnał większy niż 600 mV peak to peak bodajże, nie pamiętam teraz dokładnie, trzeba by to sprawdzić, ale są to wartości tego rzędu. Natomiast tutaj z tego DDS-a wychodzi dużo większy, sygnał o dużo większym poziomie, dlatego musimy go trochę stłumić. Za pomocą tej rezystancji to zrobiliśmy i kondensatorka, który nam stanowi tutaj separację. Kablem ekranowanym dostarczam ten sygnał do mieszacza. Ten mieszacz nam tutaj miesza sygnał z lokalnego generatora z sygnałem, który przychodzi z anteny. Powstaje nam sygnał o częstotliwości pośredniej, który jest tutaj następnie obrabiany i dorabiana jest fala nośna do tego sygnału. Dzięki temu uzyskujemy sygnał, zdemodulowany sygnał SSB. To jest oczywiście Kajman, wykonany według projektu SQ7JHM. O nim zaraz wspomnę jeszcze. Atmega 32, w której mamy tak naprawdę te wszystkie, to cały ten mózg tego urządzenia znajduje się tutaj. No i poprzez układ MAX 232, który znajduje się tutaj, komunikacja z komputerem poprzez RS-232. Zaraz wam pokażę na przykładzie mojego starego laptopa, jak to działa. Kajman jest to urządzenie QRP. W takich urządzeniach no, trzeba, oprócz tego, że o tej porze dnia, w której teraz się tutaj, kiedy kręcę ten film, ciężko złapać kogoś na paśmie, a nawet jeżeli da się kogoś złapać, to tą mocą 2 watów czasami ciężko się do kogoś dowołać, ale da się robić takim urządzeniem łączności. Trzeba mieć tylko trochę cierpliwości. To nie jest taki big gun 200 watów, tylko właśnie radio, które ma 2 waty, ale wykonane samodzielnie daje dużo więcej satysfakcji, myślę, niż ładowanie kilkuset watów w antenę. Przynajmniej w moim wypadku tak jest. Zobaczmy jeszcze, jak ten transceiver współpracuje z komputerem. Ok, zobaczmy teraz, w jaki sposób to VFO pracuje z komputerem. Tutaj mamy program Mix akurat w tym wypadku, ale tak samo będzie pracował, podobnie będzie pracował, zresztą testuję go jeszcze nie jest do końca to sprawdzone, ale współpracuje również z programem Ham Radio Deluxe. Ten transceiver, tak właściwie to VFO tak naprawdę udaje Kenwooda TS 450 850. 450 bądź 850. Ten protokół jest taki otwarty, tekstowy, więc łatwo było to zrealizować. Dzięki temu możemy zobaczyć teraz, zobaczcie, tutaj mamy częstotliwość pracy 3 mega 706,5, a tutaj również. A może tak, zobaczmy. O.
Tylko muszę jakoś to trzymać. Zobaczcie, ta sama częstotliwość. Muszę sobie pokręcić gałką jeszcze. No muszę tak zrobić. O. Zobaczmy, mamy. Zobaczcie, jak pięknie współpracuje. Zmienimy krok. Zobaczmy. No i jeszcze dziesiątki herców. Zobaczcie, tu fajnie widać, jak się zmienia częstotliwość. I tu zobaczcie też na dole wtedy ta skala częstotliwości też tutaj się przesuwa. To zobaczmy tu na brzegu ekranu. Zobaczcie, jak ładnie. No więc urządzenie działa. Także myślę, że Wam się spodoba. Funkcjonalność tego <clears throat> transceivera właściwie jest na razie dość ograniczona, ponieważ może ten sobie komputer już zamkniemy, ponieważ no na razie tylko częstotliwością mogę tu regulować, ale domyślnie chciałbym, żeby również można było załączać PTT programowo przez RS-232. Wtedy będzie możliwa na przykład praca za pomocą modulacji cyfrowych, takich jak na przykład PSK31. <laughs> Nikt dzisiaj nie używa, tak? Dzisiaj wszyscy używają FT8, ale myślę, że PSK31 jest o tyle fajna, że tam przynajmniej się coś dzieje. Można z kimś jeszcze porozmawiać. Podczas gdy na FT8 to tylko tam wymieniają się krótkofalowcy znakami i to cała łączność. Moim zdaniem bez sensu. Musi być ta interakcja z człowiekiem. Na FT8 czasami to właściwie komputery robią łączności, a nie ludzie. Myślę, że Wam się to spodobało, że już niedługo, bo udostępnię Wam już niedługo płytkę, którą będziecie mogli sobie wytrawić, żebyście mogli zobaczyć, że faktycznie to VFO działa. Jeszcze posłuchamy może, co tam się dzieje. Czekajcie, tylko muszę się tu poodpinać. Przynajmniej zobaczmy, czy on faktycznie to VFO działa. Komputer sobie odłączymy. I zobaczmy, czy tam w ogóle coś słychać na pasmach o tej porze. Ok, zobaczmy wieczorową porą. Na pewno więcej krótkofalowców tutaj na pasmach się odzywa, więc na pewno kogoś tutaj złapiemy. Zobaczmy, włożę sobie teraz tu słuchawkę, mikrofon do słuchawki, żebyście słyszeli, co tu się dzieje.
Informacja nie tak zabawy oczywiście informuję. U mnie radio bez zmian, nadal Kenwood TS850, nadal trójkąt antena porowana na delcie.
Według jakichś tam własnych swoich przemyśleń, przekonstruowanie i tego typu rzeczy na 10 metrach. Gdyby też było to podejrzenie oczywiście na stronie qrz.com, spod mojego znaku jest zdjęcie tego mojego radioszeku, które się tutaj powiedzmy u mnie po biurku wala. Proszę Łukasz, 108 EKF, SQ3GKN.
SQ3GKN 108 Ewa Ewa, tak, wszystko bardzo ładnie odebrałem. Bardzo dobrze to leci. No, z mojej strony jest zmiana w stosunku do ostatniej naszej łączności. Ja poprzednio nadawałem na TS-ie 520. W dalszym ciągu go mam. Jest tutaj w tej chwili sobie leży za mną, jest podkładany to wszystko stację. Ja zwiozłem, prawda, z mojej zdalnej lokalizacji, gdzie normalnie pracuję, gdzie mam QRL w Gdańsku, to zwiozłem swój transceiver.
Teraz w tej chwili to jest ten paragon. No i to jest
Jak widzicie, to co Wam pokazałem, to jest dopiero taka wersja rozwojowa tego urządzenia, więc jeszcze trochę pracy jest przede mną, żebym mógł Wam udostępnić tą płytkę i w ogóle oprogramowanie do tego VFO. Myślę, że udostępnię Wam tą wersję taką wstępną i będziemy to rozwijać dalej. Każdy będzie mógł sobie zaprogramować to VFO w takiej podstawowej formie, żeby mógł po prostu już zacząć coś działać. Muszę jeszcze kilka rzeczy dorobić, między innymi możliwość programowania częstotliwości pośredniej, żeby można było w każdym odbiorniku, czy nawet odbiorniku i nadajniku zastosować to VFO, no bo to jest bardzo ważne. Różne urządzenia mają różną pośrednią częstotliwość. Są urządzenia, które nie mają pośredniej częstotliwości, ponieważ są urządzeniami z bezpośrednią przemianą częstotliwości, takie ja Wam kiedyś pokazałem. I warto było, żeby to urządzenie również można było zastosować w takim rozwiązaniu. Dlatego muszę to dorobić. No i oczywiście rozwinąć tą funkcjonalność komunikacji z komputerem, bo to jest też bardzo ciekawa funkcjonalność. Ale podstawową funkcjonalnością jest to, żeby to po prostu działało i to już działa, więc myślę, że warto, żebyście to już mogli sobie powielić. Dodatkowo mam dla Was bardzo ciekawą informację, ponieważ nawiązałem ostatnio kontakt z Jurkiem SQ7JHM, autorem Kajmana, i zapytałem go, czy mogę wykonać płytkę drukowaną do Kajmana, tak żebym mógł ją udostępnić. Jurek się zgodził, dlatego dziękuję bardzo, Jurek. I myślę, że już niedługo pojawi się płytka. Najpierw pojawi się VFO, później płytka do Kajmana, tak żebyście mogli ją sobie również powielić i zbudować swojego Kajmana. Na początek nawet wystarczy wersja odbiorcza, czyli nie będzie trzeba zbudować całego Kajmana od razu, żeby coś usłyszeć, ale myślę, że to będzie bardzo wartościowe. Nauczyć się czegoś znowu nowego. Trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo. 73.